Witam. Dzisiaj chciałem spożytkować tą piękną pogodę. Jest siedemnasta i świeci słońce jak sam skurwysyn. Chciałem spożytkować tą pogodę jeżdżąc na rowerku. No i cóż, pojeździłem. I zauważyłem coś ciekawego. Coś, co mnie zaczynało dziwić już od tygodni. Gdyż ponieważ zauważyłem dziwną tendencję. I to wzrostową. Ale na plus. Gdyż ponieważ zauważyłem, że ludzie zaczynają dostrzegać własne błędy, jeśli na przykład zostawiają mi ścieżkę rowerową i kurwa mać, nie drą już na mnie pizdy, tylko głośno mówią przepraszam. Albo na przykład, gdy ja powiem dziękuję, bo mi ustąpią, na przykład na e, chodniku, czego nie muszą robić, ale zauważą, że jadę. Ja powiem dzień dobry, dziękuję, głośno, wyraźnie, to oni mi odpowiedzą. Proszę. Ja nie wiem. Chyba Polacy się zmienili, pogoda się polepszyła i kurwa od razu nastroje poszły w górę. Jestem szczęśliwy, że udało się, moje państwo. Polacy się jednak zmieniają. I to naprawdę ciekawe, że w końcu, już gdy ja powiem dziękuję, to oni mi mogą odpowiedzieć. Aż się łezka wokół kręci, że jednak gdzieś ta ludzkość, to człowieczeństwo nie zostało zapomniane. Ta serdeczność wobec drugiego człowieka. Na przykład przykłady. Dzisiaj powie... Dzisiaj przyjechałem, przypuścili mnie ładnie. Ja powiedziałem dziękuję i pan donośnie powiedział proszę. Ja to usłyszałem i od razu banan na mordzie i mogę jeszcze bardziej cieszyć się tą piękną pogodą. Przypominam, jest siedemnasta, jebie tak słońce. Albo na przykład ostatnio jadę rowerkiem, jest noc. Jadę po chodniku, wszystko ładnie, pięknie światło załączone. Pani w telefonie. I jakby od razu moja głowa już obliczenia, kurwa, zaraz obudzi się z moim kołem przed twarzą, powie, co ty kurwa robisz? I od razu z pyskiem do mnie pójdzie. Nie. Okazało się, że nie, moje państwo. Ona podniosła głowę z nad telefonu, spojrzała na mnie, odsunęła się bardzo grzecznie. To brzmi, jakbym był dorosły, bardzo grzecznie się odsunęła. I mi powiedziała, o przepraszam. A ja takie, nie, nic się nie stało. I oboje powiedzieliśmy to głośno, żeby obie osoby usłyszały. I od razu, gdy po prostu coś takiego się dzieje, w człowieku narasta pozytywna energia.
Automatycznie po prostu wraca wiara w ten smutny kraj, w którym każdy każdego nienawidzi, każdy każdemu kradnie i każdy ka- dla każdego jest najgorszym chujem. Naprawdę. Pan, moje państwo, drodzy, panie i panowie. Ten kraj można jeszcze uratować, jeśli chodzi o zachowania ludzi. Mamma mia, tuż to odkrycie. Ja naprawdę nie sądziłem, że będę w stanie kiedyś taki film nagrać. Tytułem zakończenia chyba nie ma takiego określenia. Nie czuję, gdy rymuję, jak to się mawia. Yy, chciałem tylko powiedzieć jedno. Bardzo dobrze, zmieniamy się na lepsze. Chociaż też słyszałem, jak jakaś baba pod nosem powiedziała kurwa, ale nie jestem pewny, czy to dlatego, że skapnęła się, że widzie w pięć osób obok siebie i zaszła mi całą ścieżkę dla rowerzystów. Ja na nią zadzyn... zadzwoniłem, zadzyndzoliłem, dzwonka użyłem na nią, żeby się odsunęła. Nie wiem, czy powiedziała kurwa, bo nienawidzi życia w tym państwie, czy się zdenerwowała. Jaśnie pani się zdenerwowała, że ktoś raczył jej kazać spierdalać z nie swojego miejsca. No i tak na sam koniec. Pamiętajcie, takie zachowanie jest bardzo dobre. Ale dodatkowo, aby pozytywnie zakończyć ten film, chcę wam powiedzieć pewną ciekawostkę. Ja jako osoba, dumny posiadacz słuchawek bezprzewodowych, jeżdżę sobie na rowerku i słucham tam różnych rzeczy na YouTubie, tam czasem jakieś komentary, czasem po prostu muzyczka. Nie jestem pojebany, aby kupić YouTube Premium, więc czasem są reklamy. I dosłownie pierwszy raz przesłuchałem całą reklamę od G dwa A Resident Evil osiem Village. Mam nadzieję, że większość osób wie, jaka postać się znajduje w tym. A jeśli nie, no to <laughs> nie zrozumiem żartu. Chodzi o to, że jako ostatnie zdanie w tej reklamie jest... Znaczy, ostatnie zdanie to jest przedstawienie, co jest nowego w historii. Po czym nagle ostatnie zdanie to... Czy bardziej ostatnie stwierdzenie, nie wiem. To and tall vampire lady. I to mnie po prostu rozjebało. Może tylko mnie, ale to, że oni wyszczególnili, że dokładnie w tej części jest ta postać, to mnie rozjebało. A więc tym szczęśliwym zakończeniem trzymajcie się. O, tajne hasło w komentarzach Grzegżółka, tak jak ostatnio.